Wiecie, co mi w ogóle przyszło do głowy, jak słuchałam Grzesia, <laughs> że no ja mam te, czasami takie że, sytuacje, że faktycznie to wiem, że nie ufam temu Bogu i wiem, że y, mi zabrakło tego, żeby powiedzieć, że y, warto wtedy przyjść po prostu y, i mieć tę komorę, przyjść do Boga i, i <laughs> przytulić się jakby do Niego mentalnie. <laughs> I to pomaga, nie? No bo łatwo sobie mówić, no czy ja ufam, czy ja nie ufam, jak nie ufam, no to <laughs> jak ufać teraz, nie? I jest taki fragment, że wiara się rodzi ze słuchania Słowa Bożego. Ale to jest takie, chodzi o słuchanie żywego Słowa, które my usłyszymy w komorze. Ja tak uważam. A teraz chciałam przeczytać ten fragment o... Um, stresuję się za bardzo. Chciałam przeczytać fragment o zbroi Bożej, o której mówiłam Grzesiowi, gdy opowiadał o swoim śnie, że był odsłonie, odsłonięty na strzały wroga. I my tak często mamy, ja też tak często mam, że zapominam o tym, żeby, bo wszystko mamy w Jezusie, ale um, musimy to umieć wziąć od Niego. Tutaj to jest tak, jak mamy stół zastawiony i musimy jednak przysiąść się i jeść, nie? Tak samo jest z tą zbroją Bożą. Jest o tym cały opis w liście Pawła do Efezjan. To jest szósty rozdział od dziesiątego wersetu. Przeczytam, jest trochę do czytania. W końcu, bracia moi i siostry, <laughs> umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Czyli umacniajmy się, czyli to nie jest tak, że jesteśmy mocni i hardzi i już nic nam, nic nie musimy robić. Um, przywdziejcie całą zbroję Bożą, czyli to jest coś, co my musimy zrobić. Ta zbroja nam jest dana, ale my musimy przywdziać ją, prawda? Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabła, diabelskimi, gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władcami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata, ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego, ostać się. Stójcie tedy, opasawszy biodra swoje prawdą. Wiemy, że Jezus jest prawdą i że mamy stać na prawdzie, prawda? Naprawdę, <laughs> takie myślę, mocno myślę. Przywdziejcie, przywdziejcie, przepraszam. Przywdziawszy pancerz sprawiedliwości, wiemy, że Chrystus jest naszą sprawiedliwością, czyli my to mamy przywdziać, czyli to nie jest nasza sprawiedliwość.
Obuwszy nogi, abyśmy, by, aby być gotowi do zwiastowania Ewangelii pokoju, a przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Weźcie też, weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Jak się zatrzymam na sekundkę dosłownie na tej przyłbicy zbawienia. Ważne jest, nie można o tym zapominać, mówię to do siebie szczególnie, <laughs> bo zapominam, że zbawienie i ta przyłbica jest na głowie, tak? Na naszych oczach ochrania, to jest inaczej hełm, ochrania umysł, czyli nasze myśli, oczy, uszy, tak? Czyli my mamy patrzeć, na przykład pojawiają się oznaki choroby i nie masz patrzeć na to fizycznymi oczami, tylko musisz na oczach mieć przyłbicę zbawienia, czyli wiesz, że zbawienie, w zbawieniu się mieści uwolnienie, uzdrowienie, zaopatrzenie finansowe, wszystko, tak? Czyli pojawiają się okoliczności, słyszysz, że nie wiem, jest kryzys na świecie, ty masz mieć, brać na głowę przyłbicę zbawienia, nie? Czyli nie, ja filtruję wszystko przez krzyż, tak? Przez to zbawienie, które mam w krzyżu, tak? No, to, co słyszę, to, co widzę, to, o czym myślę. Nachodzą mi jakieś myśli od diabła albo od innych ludzi, <laughs> nasłucham się, to nie, ja mam przykryć to przyłbicą zbawienia. To jest bardzo ważne. Ja to chyba, no mówię kazanie do siebie, <laughs> takie mini. No. Mam nadzieję, że to, to komuś też z was pomaga. Jeszcze jest miecz ducha, którym jest Słowo Boże, ale ja wierzę w to, że to Słowo Boże to nie jest Biblia jako książka, tylko tak jak mówiłam na początku, to jest to słowo, które my słyszymy, takie żywe słowo, które my słyszymy w komorze, nie? Nie kazanie, nie książka, nie, nawet nie czytanie Biblii. I ważna rzecz jest dalej, jakby kontynuacja, nie następny rozdział. W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modlitwy w duchu i tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych, czyli co? Mamy się za, nawzajem stawiać za siebie, znaczy modlić się w ogóle o siebie. Mamy myśleć o innych ludziach. Zbroja kiedyś, o której tu mówi Paweł, miała tylko, z tego co ja wiem z historii, przód. <laughs> Był uzbrojony przód, a ty, tył, plecy były osłonięte i tak naprawdę jak była walka, to żeby przeciwnik nie trafił twoich pleców, to mogłeś stanąć plecami do swojego towarzysza walki z jednej drużyny, nie?
Albo, <laughs> no chciałam powiedzieć, że nie uciekać, bo też w plecy, nie? <laughs> No. Ale jedni drugich brzemiona noście też jest taki fragment, prawda? To jest ważne, żeby, no to pomyślmy, co jest kogo brzemionem może, <laughs> a nie tylko o swoich, nie? <laughs> Będzie lżej nam. Ja do, tego doświadczyłam, że kiedy się skupiałam na problemach innych, no nie mówię, żeby uciekać od odpowiedzialności od swojego życia, ale po prostu trochę jest tak, że jak pomaga się innym, to samemu jest lżej, lżej. Nie wiem, czy tak zauważyliście. Um. A jeszcze dalej. Więc ym, tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych. I za mnie, aby mi, kiedy otworzę usta moje, dana była mowa do śmiałego zwiastowania Ewangelii. Ym, że to nie jest takie proste. Każdy wie, jak się idzie na ulicę głosić, to fajnie, jak inni się modlą, naprawdę to idzie po prostu poczuć, że czy się modlicie na przykład, czy jak ja głoszę, czy jak... Ja nie wiem, jak ja mam tak, że czuję, że jest mi lepiej, jak na przykład przed głoszeniem Ewangelii zbie-, zebrze-, z-, <laughs> przepraszam, zbierzemy się na przykład w kółeczku i się razem pomodlimy, nie? Albo jak wiem, że inni w domu siedzą i się modlą, nie? Nie wiem, ale jest po prostu, jesteśmy kościołem i jesteśmy jak te stawy wzajemnie się zasilające i powinniśmy się po prostu o siebie modlić i to ma moc. I to, i każdy człowiek jest potrzebny, nie tylko ten, co głosi do mikrofonu, ale ten, co siedzi w domu i się cicho modli, jest potrzebny. I kończąc um, ten fragment, mówi tak, święty Paweł, żeby mu dana była mowa do śmiałego zwiastowania Ewangelii, dla której poselstwo sprawuję w więzach, abym ją mógł z odwagą zwiastować, jak to czynić winienem. I na tym skończę.